Piotr Mikrut, prezes zarządu Grupy Kapitałowej Śnieżka, jest dzisiaj moim i Państwa gościem. Witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Panie prezesie, zacznijmy od liczb, dlatego że jesteśmy w takim gorącym okresie wynikowym. Dużo się mówi o wynikach, a to jest chyba dobry czas dla spółki.
Tak, zdecydowanie, zdecydowanie tak. Dzisiaj podaliśmy do publicznej wiadomości wyniki spółki za trzeci kwartał i również narastająco po trzech kwartałach roku 2019. No i możemy powiedzieć, że są to dobre informacje, są to dobre wyniki, charakteryzujące się dużą dynamiką, aczkolwiek oczywiście decydujący wpływ na tą dynamikę ma konsolidacja wyników spółki węgierskiej, spółki Polifarbe, którą kupiliśmy. Transakcja została sfinalizowana w połowie maja bieżącego roku. Więc Grupa Kapitałowa Śnieżka uzyskała przychody po trzech kwartałach na poziomie 575 milionów złotych i jest to blisko 20% dynamiki do roku poprzedniego. Natomiast największy wpływ na to miało właśnie przychody zrealizowane na Węgrzech, aczkolwiek jesteśmy również zadowoleni z tego, że w Polsce zrealizowaliśmy dynamikę 5% w stosunku do roku poprzedniego i jest to troszkę powyżej tego, jak urósł polski rynek farb. No i również możemy się pochwalić dobrą dynamiką, jeżeli chodzi o zysk netto. On ukształtował się po trzech kwartałach na historycznym poziomie, przekroczył 70 milionów złotych i jest to o ponad 9% lepszy wynik niż uzyskaliśmy w roku ubiegłym.
Ja też sprawdziłam, jak kształtują się te wyniki w samym trzecim kwartale i wychodzi na to, że Śnieżka zwiększyła w trzecim kwartale przychody o 33,7%, zysk operacyjny 29%, zysk netto o 30% i pod tym względem co wpłynęło na te wyniki?
Tu jeszcze bardziej decydujący wpływ o wynikach właśnie trzeciego kwartału ma konsolidacja spółki węgierskiej i wyników tej spółki węgierskiej, ponieważ rozpoczęliśmy tą konsolidację od 15 maja, więc w wynikach drugiego kwartału było to zaledwie półtorej miesiąca, natomiast no, trzeci kwartał to już jest pełen kwartał, pełne 3 miesiące dodatkowych przychodów i dodatkowych marż generowanych na rynku węgierskim.
W takim razie porozmawiajmy trochę o tej działalności międzynarodowej, ponieważ rynek węgierski to jedno, ale także ukraiński i białoruski to są te, które są interesujące dla spółki. Jakby mógł je pan ocenić?
No mogę powiedzieć, że po tej transakcji rynek węgierski będzie rynkiem numer 2 po rynku polskim, czyli z rynków zagranicznych rynkiem najbardziej dla nas interesującym i dla nas najważniejszym. Myślę, że w przyszłym roku to już będzie około 20% przychodów w grupie kapitałowej Śnieżka. Kolejnym rynkiem ważnym jest rynek ukraiński i również rynek białoruski. Rozwój w tej części Europy jest zgodny ze strategią Śnieżki. Chcemy się koncentrować w Europie Środkowo-Wschodniej, chcemy się koncentrować w wybranych krajach. Jest dla nas również ważne to, żeby w krajach, w których chcemy się koncentrować, żeby mieć tam znaczące udziały rynkowe. Pozwala nam to na prowadzenie intensywnych kampanii reklamowych, na właściwe zarządzanie naszą sprzedażą.
Jeżeli chodzi o Węgry, to rynek farb dekoracyjnych w tym kraju szacowany jest na około 100 milionów euro. To dużo czy mało i czy pana grupa kapitałowa nie będzie tam rywalizowała sama ze sobą?
To jest mniej więcej, myślę, że rynek węgierski jest podobny do rynku polskiego. My rynek polski szacujemy na około 2 miliardy złotych, rynek detaliczny, więc biorąc pod uwagę proporcje pomiędzy ludnością Polski i Węgier, to oznacza, że konsumpcja farb jest na zbliżonym poziomie, więc myślę, że jesteśmy bardzo zadowoleni z tego, jakie udziały posiada spółka, którą kupiliśmy w tym roku i myślę, że ten rynek stwarza nam dalsze dobre perspektywy do kolejnego wzrostu. Chciałbym zwrócić uwagę, że zarówno rynek polski, rynek węgierski w porównaniu do rynków Europy Zachodniej w dalszym ciągu konsumpcja farb na mieszkańca roczna jest sporo mniejsza, bo ona w Europie Zachodniej osiąga poziom około 20 litrów rocznie, a w Polsce i na Węgrzech to mamy poziom na poziomie powiedzmy 14-15 litrów rocznie.
Czyli w sumie jest to teoretycznie dobra informacja dla spółki, ponieważ rynek jest perspektywiczny, zgadza się?
Oczywiście tak, była to świadoma decyzja. Chcemy budować naszą pozycję na rynkach rozwijających się. Daje to dużo większe perspektywy wzrostu w przyszłości.
Jeżeli chodzi o te rynki zagraniczne, no to widzę, że faktycznie Węgry tutaj miały wpływ na wyniki 12,4% na plusie, Ukraina o 0,3%, ale Białoruś tutaj jest spadek 2,4% rok do roku. Jakie są w związku z tym plany dotyczące tego rynku?
Białoruś narastająco rzeczywiście zanotowaliśmy spadek, natomiast sam trzeci kwartał to jest kilkuprocentowy wzrost na Białorusi, to jest około 3% wzrostu. Także prowadzimy intensywne działania związane z dostosowaniem naszego portfolio dla rynku białoruskiego, ponieważ po tym kryzysie, który miał miejsce już kilka lat temu, zmieniła się mocno sytuacja konkurencyjna.
I jednak te firmy, które w czasie kryzysu oferowały najniższej jakości, ale również najniższej ceny produkty, zajęły pewne miejsce na rynku białoruskim. Śnieżka przez wiele lat starała się prowadzić taką strategię oferowania dokładnie identycznych produktów, identycznej jakości na wszystkich istniejących rynkach. No i w tym momencie zastanawiamy się nad tym, czy jednak na rynku białoruskim nie powinniśmy zaoferować produktów, które będą mogły bardziej nawiązać walkę cenową z konkurencją białoruską, a przez to może trochę zmodyfikować ich formulację.
A czy ma Pan na radarach jeszcze jakiś inny rynek, skoro tutaj te idą tak rozwojowo?
Generalnie będziemy się koncentrować na razie na tych rynkach, które już wymieniliśmy, aczkolwiek cała Europa Środkowo-Wschodnia jest w obszarze naszego zainteresowania. To jest ten rejon, gdzie chcemy działać, gdzie chcemy strategicznie budować naszą pozycję lidera.
Obecnie trwa największy, najdłuższy w historii spółki cykl inwestycyjny. I tak w trzecim kwartale grupa wydała na inwestycje 23,4 miliona złotych. Na co zostały wydane te środki?
To prawda, jesteśmy w cyklu, w największym w historii Śnieżki cyklu inwestycyjnym, który zakładam, że potrwa do roku 2022. No i na te największe inwestycje składa się po pierwsze zakup 80% udziałów w spółce Polifarbe. To miało miejsce jeszcze w drugim kwartale. Natomiast w trzecim kwartale kontynuowaliśmy inwestycje związane z automatyzacją procesów produkcyjnych w naszych fabrykach w Polsce. Kontynuowaliśmy nasz projekt transformacji cyfrowej, który realizujemy wspólnie z firmą SAP. I rozpoczynamy również kolejną inwestycję, budowę nowoczesnego centrum logistycznego.
Mówimy tutaj dużo o rozwoju, o innowacjach, o zdobywaniu nowych rynków, o inwestycjach, ale z drugiej strony przez cały czas, od wielu lat, Śnieżka jest spółką dywidendową. I tak w 2018 roku spółka wypłaciła akcjonariuszom prawie 28 milionów złotych dywidendy, a w ciągu 15 lat obecności na GPW łącznie ponad 336 milionów złotych dywidendy. Czy teraz, gdy jest tak intensywny czas, jeżeli chodzi o inwestycje wewnątrz firmy, czy coś zmieni się w polityce dywidendowej?
Zarząd Grupy Śnieżka nie zamierza zmienić polityki dywidendowej. Chcemy, żeby spółka w dalszym ciągu dzieliła się dywidendą, dzieliła się zyskiem ze swoimi akcjonariuszami.
A czy i w jaki sposób spółka jest lub może być zależna od koniunktury na rynku deweloperskim, mieszkaniowym, nieruchomościowym?
Szacujemy, że około 20% naszych produktów trafia na rynek pierwotny, więc jest skorelowana z koniunkturą na rynku nowych inwestycji, nowych mieszkań. Natomiast 80% naszych produktów jest wykorzystywana w remontach, czyli możemy tutaj bardziej mówić o korelacji z PKB, bo PKB jest związane również z siłą nabywczą potencjalnych klientów Śnieżki. No więc oczywiście koniunktura w budownictwie ma dla nas znaczenie, ale też nie jesteśmy bardzo silnie od niej zależni, czyli dekoniunktura w budownictwie nie wpływa na 100% naszych wyników, ale szacujemy, że na około 20%.
Dotarłam też do takich informacji, nie wiem, czy są prawdziwe, jeżeli nie, to niech mnie Pan wyprowadzi z błędu, że czy to prawda może, że jest Pan zwolennikiem robotyzacji? Jeżeli tak, to w jaki sposób się to przejawia w firmie?
Znaczy, jesteśmy zwolennikami automatyzacji procesów. Mamy świadomość tego, że firmy muszą inwestować w automatyzację, muszą zwiększać wydajność i zwiększać produktywność. To dotyczy nie tylko naszej spółki, uważam, że wszystkie polskie firmy dla dobra swoich pracowników również muszą zwiększać wydajność i produktywność. No i automatyzacja, robotyzacja w naszym przypadku powoduje, że jesteśmy w stanie w pewnych miejscach eliminować pracę człowieka poprzez zastosowanie urządzeń, robotów, które mogą skutecznie zastępować ludzi. Wiąże się to też z tym, że eliminujemy takie bardzo trudne stanowiska pracy, stanowiska, które wiążą się z dużym obciążeniem fizycznym naszych pracowników, a ze względu na to, że Śnieżka dynamicznie się rozwija i zwiększała sprzedaż, ta automatyzacja i eliminacja jednych miejsc pracy nie zmuszała nas do tego, żeby zwalniać pracowników, tylko mogliśmy tym pracownikom powierzyć inne zadania.
Taki cel strategiczny spółki to budowanie pozycji lidera w swoim segmencie. Czy jeszcze tak na koniec możemy podsumować, w jaki sposób widzi Pan ten rozwój i utrzymywanie tej pozycji lidera?
To prawda, jesteśmy zdecydowani na budowanie pozycji lidera w segmencie farb dekoracyjnych, co ważne, właśnie w Europie Środkowo-Wschodniej. I tą pozycję lidera na dzień dzisiejszy mamy na rynku polskim. Mamy największe udziały w rynku polskim. Mamy bardzo duże udziały w rynku węgierskim. Nie mogę w tej chwili potwierdzić, czy jest to pozycja lidera, czy nie, ale będziemy o tą pozycję walczyć. Mamy też bardzo silną pozycję na rynku ukraińskim i tam jesteśmy liderem w wyrobach, w produkcji wyrobów wodorozcieńczalnych, więc powiedzmy tak wyrobów emulsyjnych. I to takim zdecydowanym liderem, gdzie firma, która zajmuje drugie miejsce, to już ma tam powiedzmy dwa razy mniejszy udział w rynku od nas, więc w tych trzech krajach Jesteśmy blisko, albo jesteśmy na pozycji lidera, albo jesteśmy blisko pozycji lidera. Również na rynku białoruskim jesteśmy liderem w produkcji gładzi szpachlowych i w tym segmencie Śnieżka też ma taką pozycję. Tu nie chodzi o stricte ambicje bycia tym numer jeden, ale chodzi o to, żeby mieć bardzo duże udziały, które właśnie pozwalają nam na prowadzenie skutecznych kampanii marketingowych i na dobre zarządzanie sprzedażą. Więc my wolimy być w mniejszej ilości krajów ze zdecydowanie silniejszą pozycją, niż gdybyśmy mogli wybrać i być w znacznie większej liczbie rynków, ale z zdecydowanie mniejszymi udziałami na każdym rynku.
I może niech to będzie puenta naszego dzisiejszego spotkania i naszej dzisiejszej rozmowy. Bardzo serdecznie dziękuję.
Bardzo dziękuję.